Ты, Господи, сохрани рабку Твою от ока злого, от слова худого, от злого мроку, що стою врага, ангелы святы люхы, духы ласные небесные станите Божеский святом, крестом крне,
Znalazłam go w pokoju, o którym myślałam zawsze, że to pokój Dorotki. To był zeszyt. Leżał na łóżku, jakby był tam po prostu zawsze. A nie było go. Rzadko wchodziłam do tego pokoju, ale zeszyt bym zapamiętała na Boga. Był zmięty, jakby nadpalony na rogach. Pisała w nim dziecięca ręka. Nierówne litery przechylone na bok, jakby w pośpiechu. Panie spod schodów, mama nie pozwala mi się bawić z Jagusią. Spraw, żeby była miła. Dlaczego Maria nie pozwalała bawić się nią Dorotce? Przewróciłam kartkę. Panie spod schodów, mama płacze. Jagusia mówi, że to dobrze. Serce biło mi szybciej, a dłonie znowu miałam lodowate. Panie spod schodów, bo tata patrzy na mnie tak dziwnie. Palce mi drżały, przewracałam kartki z coraz większym niepokojem. Panie spod schodów, zamknęłam oczy, ale on i tak przyszedł. Poczułam, jak krew zastyga mi w żyłach, a zimny dreszcz przeszywa plecy. Kto przyszedł? Kto, Dorotko? Panie spod schodów, czy mogę iść z tobą? Kartka na końcu była pusta, tylko jedno miejsce miało wytarte ślady. Jakby ktoś długo pocierał dłonią o papier. Jakby próbował ukryć to, co napisał? Wiedziałam, że Dorotka już nie pisała tego zeszytu dla siebie. Ktoś kazał jej go pisać.